Hej siemczko, witajcie, z tej strony Gileon i witajcie w sklepie 30 października 2023 roku. I co, dzisiaj mamy przytulaniec za 1200, różowy rębacz za 500, połysk przytulańca za 500, Grisabelle za 1200, Ravina za 1200, Straszypałki za 500, Drop dee za 800, Móżdżak za 1200, Zabójcza nuta za 500, Strzała Amora za 500, Ciśnij Dziku za 500, Świętowanie za 200, Jack Szkieleton nadal w sklepie, Michael Myers to samo, Alan Wake nadal w sklepie, Azuki to samo, Fortnite Koszmarów Czar nadal w sklepie. Pakiet zadań awansu Tryharchini Aurory to samo. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, sub, dzwonek, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.